W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
W sobotnim finale Pucharu Anglii zagra Ashton Athletic! Przywitajmy ich wielkimi brawami!
Do boju, Ashton Athletic!
To najszczęśliwszy dzień w moim życiu!
A moja mama zgodziła się, żebyśmy obejrzeli finał u mnie w domu.
Będą chipsy i lemoniada?
Tak!
<laughs> To będzie najlepszy dzień w dziejach! Do boju, Ashton Athletic! Ashton Athletic! Juhu! Do boju, chłopaki!
Karolku, pamiętasz o podwieczorku urodzinowym Wojtusia, prawda?
Ale w sobotę będzie finał pucharu.
Wiem i dlatego ci przypominam. Jedziemy do cioci Belli.
Ale mamo!
Podwieczorek, nie futbol.
Koszmarny Karolek i urodziny Wojtusia.
Karolku, nie możesz doczekać się finału?
Co? No, tak.
Moi rodzice kupili mi nowy panoramiczny telewizor, więc wszystko obejrzę w wysokiej rozdzielczości.
Tak, w wysokiej rozdzielczości.
A ty będziesz oglądał w swoim starym pudle?
Tak, niewykluczone.
I będziemy mieli specjalne ciacho w kształcie wielkiej piłki.
Uuu, hej!
Cudnie!
Tak, cudnie!
Nie martw się, Karolku. U cioci Belli też na pewno będzie dużo ciast.
Przepraszam, Karolku, nie trafiłem.
A ja chciałbym nie trafić do ciotki, że też nie mogła wybrać innego terminu na urodziny synalka. Eureka! To jest to! Czas na herbatę.
Halo? Bella przy aparacie?
Halo? Z tej strony premier Rady Ministrów. Chcę panią poinformować, że w sobotę nastąpi zmiana czasu, więc pora podwieczorku wypadnie 3 godziny później niż zwykle.
Przepraszam, ale nie dosłyszałam. Kto mówi? Rozmawiam z kimś, kto twierdzi, że w sobotę pora podwieczorku wypadnie 3 godziny później.
<laughs> Nie kombinuj, Karolku, i tak musisz przyjść.
Karolku, pośpiesz się! Zaraz wychodzimy.
Chyba nie będę mógł pójść, mamo. Nie czuję się najlepiej.
Karolku, jedyne co ci dolega to futbolowa gorączka. Masz 10 minut na przebranie się albo pójdziesz w piżamie.
Ale...
Żadnego ale.
Co powiedziałaś, ciociu Bello? Ojeju, przyjęcie jest odwołane. Dobrze, nie martw się, ciociu, przekażę rodzicom.
Masz 20 sekund na dokończenie płatków śniadaniowych. Karol, gdzie jesteś?
Tutaj.
Karol!
Gdzie jest plan?
Nie martw się, mam nawigację.
Wyznaczam trasę do celu.
To niesprawiedliwe! No proszę, zawieźcie mnie do domu, Ola, proszę, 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 proszę!
Nie, Karolku.
Jeżeli ci to polepszy nastrój, to możesz wręczyć Wojtusiowi prezent.
Zamknij się, Robalu, nie będę dawał Wojtusiowi żadnych prezentów.
Karolku, nie bądź koszmarny.
Stój!
Co się stało?
<laughs>
Daj spokój, Karolku!
Ale... Tato, chce mi się siku.
Wytrzymaj, Karol.
Muszę, bo dojdzie do nieszczęścia.
Karolku, co tak długo?
Zatrzasnęło się!
Serio? Może mnie się uda. Nic z tego. Ani drgnął.
Możecie pojechać beze mnie. Odbierzecie mnie wracając.
Nie kombinuj, Karolku, tylko wyłaź.
Nie!
Karolku, albo natychmiast wyjdziesz z toalety, albo porozdaję wszystkie twoje zabawki i odbiorę ci kieszonkowe, dopóki nie skończysz 90 lat.
Dobrze, tato.
Witaj, Bello.
Och, cieszę się, że jesteście w komplecie.
O tak, Karolek będzie mógł obejrzeć moje prezenty, mam ich mnóstwo.
To sympatycznie. I ciociu, czy mógłbym u was obejrzeć finał pucharu?
Tak, proszę bardzo.
Ale na DVD mamy najzabawniejsze przypadki chomików.
O, to doskonały pomysł, Damianku. Obejrzymy po podwieczorku.
Dzięki, Robalu.
Karol.
A teraz zapraszam wszystkich do salonu. Nie zdążyłam wyczyścić sreber.
Ha, nigdy w życiu. Idę szukać telewizora. O, tu nie ma. O, tu też. Jest!
Co za cudowny strzał z rzutu wolnego, ale bramkarz wykazał refleks i obronił tak.
O, tak.
Nie.
Och, proszę, pozwól mi oglądać choć przez minutę.
Ani nawet przez pół, Karolku. I w tej chwili zejdź na dół.
O, jeszcze jeden Walkman, mam już ich chyba z 5. O, krótkofalówka, a niby <laughs> z kim miałbym rozmawiać? A teraz odpakuję prezent od mamusi, oczywiście największy.
Halo?
Lolo, tu Karolek. Potrzebuję pomocy.
Ja to
<laughs>
Nie ma sprawy, Karolku. Najpierw musisz otworzyć klapkę w obudowie.
O, już otwieram, gotowe.
Teraz musisz odłączyć niebieski przewód.
Karolek! Karol! Gdzie ty znów jesteś?
Mów szybciej, bo idzie mama. O.
Karol!
Zrobione.
Dobrze, Karolku, teraz z powrotem włóż baterię i możesz odebrać sygnał.
Wygląda na to, że w Ashton Athletic szykuje się zmiana.
O, ekstra! Dzięki, Lolo. O, przepraszam, mamo, zabłądziłem.
O, bo uwierzę. Wszyscy czekają na ciebie w jadalni.
Dobra.
Do końca meczu zostało kilka minut, a wynik nadal bezbramkowy.
Jak miło w końcu zobaczyć wszystkich razem.
O, w cudownej ciszy.
Podanie do McNally'ego. Przeszedł obronę przeciwnika.
Patrz, synusiu, co mamunia ma.
Nikt już mu nie przeszkodzi. Jest sam na sam z bramkarzem i gol!
Gol!
Karol!
Ojej.